A co ten pomnik oznacza? Jest to pomnik mściwości kobiecej nad biednymi mężczyznami. Kobieta symbolizuje bogini miłości łowów Dianę. Ten jeleń to jej kochanek, który podejrzał ją w czasie kąpieli nago i w zemście zamieniła go w jelenia i urządziła sobie polowanie, gdzie został zagryziony, rozerwany przez wierną sforę psów, które nie wiedziały, że pana załatwiają. Nieraz zadaję turystkom, bo to do pani jest pytanie, jak można być kochankiem kobiety nago nie widzieć, że tak okrutnie się z nim obeszła? Czym on jej zawinił? Przynajmniej ja bym nie chciał być tak rozerwany. Pod tym budynkiem znajduje się duży schron przeciwlotniczy.